Prezentuj broń! Na prawo! Patrz! Apel pamięci!
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczpospolitej, mieszkańcy Śląska, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy do uroczystego apelu pamięci w roku ustanowionym przez Sejm Rzeczpospolitej Polskiej rokiem stulecia powstań śląskich. Tu, na tych ziemiach, na terenie powiatu pszczyńskiego, 100 lat temu, w nocy z 16 na 17 sierpnia 1919 roku, wybuchło pierwsze powstanie mające na celu przyłączenie Górnego Śląska do Polski. Pochylając głowy w skupieniu i zadumie, składamy hołd bohaterom narodowego zrywu niepodległościowego, obrońcom polskości Śląska, pielęgnującym chlubną polską historię oraz krzewiącym polską mowę i kulturę. Wzywam was, powstańcy śląscy, bohaterowie narodu polskiego, którzy do końca walczyliście o to, aby biało-czerwona flaga łopotać mogła na wietrze w Polsce wolnej i niepodległej. Stańcie do apelu! Wołam obrońców narodu polskiego, którzy w godzinie próby stanęli do walki o polski Śląsk. Przywołuję Polaków, którzy w 1918 roku tworzyli polski ruch niepodległościowy na Śląsku Cieszyńskim. Wzywam działaczy Rady Narodowej Księstwa Cieszyńskiego, dążących do włączenia Śląska Cieszyńskiego w granice odradzającego się państwa polskiego. Stańcie do apelu! Wołam żołnierzy odrodzonego Wojska Polskiego i ochotników, którzy w 1919 roku stanęli do walki w obronie Śląska Cieszyńskiego. Przywołuję żołnierzy i policjantów poległych w walkach i pomordowanych 26 stycznia 1919 roku w Stonawie. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywam do was walecznych uczestników pierwszego i drugiego powstania śląskiego. Przywołuję bohaterów toczących krwawe boje na ulicach Mysłowic i Katowic oraz innych miast tej ziemi. Wołam powstańców śląskich, którzy 100 lat temu walczyli o przyłączenie ziemi śląskiej do Polski. Stańcie do apelu!
Wzywam twórców i działaczy Polskiej Organizacji Wojskowej Górnego Śląska, którzy stanowili siłę zbrojną w powstaniach śląskich w latach 1919-1921. Przywołuję do nas Józefa Grzegorzka, Alfonsa Zgrzebnioka i Maksymiliana Iksala. Stańcie do apelu! Wzywam powstańców śląskich ziemi pszczyńskiej, a wśród nich Stanisława Krzyżowskiego, Józefa Paszynę, Jana Jaromina, Alojzego Nikodema Fizję, Jana Kędziora, Pawła Stalmacha, Stanisława Ligonia, Józefa Szenderę, Jana Żelazo, Jana Janosza, Ludwika Golusa, Jana Pająka, Teofila Golusa, Pawła Zęboka, Emanuela Imielę i Józefa Grzegorzka. Stańcie do apelu! Ciebie przywołuję, Wojciechu Korfanty, który 20 lutego 1920 roku stanąłeś na czele Polskiego Komisariatu Plebiscytowego. Wołam pozostałych działaczy Polskiego Komisariatu Plebiscytowego, a wśród nich Konstantego Wolnego, Józefa Rymera i Józefa Biniszkiewicza. Stańcie do apelu! Przywołuję żołnierzy Naczelnej Komendy Wojsk Powstańczych, którzy pod dowództwem pułkownika Macieja Mielżyńskiego dzielnie stawiali opór wrogowi. Stańcie do apelu! Wołam powstańców, którzy w nocy z 2 na 3 maja 1921 roku po raz trzeci poderwali się do walki o wolność śląskiej ziemi. Ciebie wzywam, kapitanie Tadeuszu Puszczyński, który wraz ze swoją grupą Walberga zniszczyłeś linię kolejową na granicy Rzeszy i Górnego Śląska. Stańcie do apelu! Wzywam dowódców grup operacyjnych w trzecim Powstaniu Śląskim, pułkownika Bronisława Sikorskiego, dowódcę Grupy Południe, kapitana Alojzego Nowaka i kapitana Jana Wyglendę, dowódców Grupy Północ, kapitana Karola Grzesika i kapitana Michała Grażyńskiego, dowódców Grupy Wschód. Stańcie do apelu! Wołam do nas poległych i weteranów, którzy w dniach od 21 do 26 maja 1921 roku toczyli krwawy bój o Górę Świętej Anny. Przywołuję pułkownika Franciszka Rataja oraz podporucznika Walentego Fojksika, którzy prowadzili swych podkomendnych do zwycięstwa. Stańcie do apelu!
Przywołuję bohaterów, którzy dali przykład największego męstwa w walkach o Kędzierzyn. Wzywam do nas kapitana Pawła Cymusa, pułkownika Jana Lorca oraz Józefa Wydro, którzy w początkowej fazie bitwy odnieśli zwycięstwo. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Wołam ciebie, kapitanie Robercie Oszku, który wraz ze swymi marynarzami dałeś udział w walkach na froncie centralnym. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Wołam majora Jana Ludygo-Laskowskiego, dowódcę 1. Dywizji Wojsk Powstańczych, który przyczynił się do sukcesu drugiego Powstania Śląskiego oraz odniósł wiele sukcesów w kolejnym zrywie, dowodząc oddziałami trzeciego Powstania Śląskiego. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Wzywam wszystkich bohaterskich powstańców śląskich, znanych i nieznanych żołnierzy walczących w latach 1919-1921, którzy na zawsze spoczęli na swej ojczystej ziemi. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Wzywam kontynuatorów idei wolnej i niepodległej Rzeczpospolitej. Wśród nich członków Samoobrony Powstańczej walczących przeciwko niemieckiemu najeźdźcy w pierwszych dniach września 1939 roku w bitwie pszczyńskiej pod Ćwiklicami. Wołam rodaków, którzy zostali rozstrzelani na ziemi pszczyńskiej. Chwała bohaterom!
Cześć i pamięci!
Wzywam wszystkich patriotów, żołnierzy, funkcjonariuszy, urzędników, duchownych, obywateli, którzy swoją służbą i pracą utrwalali wolność, suwerenność i niepodległość Rzeczpospolitej Polskiej, a wypełniając patriotyczny obowiązek, odeszli na wieczną wartę. Stańcie do apelu!
Cześć i pamięci!
Do was się zwracam, potomni. Przywołuję w waszej pamięci ofiarę krwi i życia, jaką przyszło złożyć powstańcom śląskim, poległym w walce o wolny Śląsk i niepodległość ojczyzny. Niech postacie i bohaterskie czyny utrwalone w historii i tradycji oręża polskiego będą dla nas współczesnych i przyszłych pokoleń Polaków przykładem patriotyzmu i miłości do ojczyzny oraz gotowości służenia jej w potrzebie. Chwała bohaterom!
Cześć i pamięci!
Dla uczczenia pamięci powstańców śląskich salwa honorowa!
Szanowni Państwo, za chwilę odegrana zostanie pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.